Witam bardzo serdecznie w pięćdziesiątym, Sławek, pięćdziesiąt, nie mam tylu rąk, pięćdziesiątym odcinku e, audycji z cyklu Bez Celibatu, audycji, w której rozmawiamy o sprawach trudnych, ważnych, kontrowersyjnych. Rozmawiamy o polityce, no to chyba najbardziej kontrowersyjny temat, ekonomii, biznesie i kulturze. A na wszystkie te tematy, które poruszamy, staramy się patrzeć z biblijnej perspektywy. Dziś mamy siedemnasty dzień lutego dwudziestego trzeciego roku, a zatem do rozliczenia P I T u za rok dwudziesty drugi zostało jeszcze dokładnie dwa i pół miesiąca. W tym roku fiskus przedłużył nam do drugiego maja. Ja nazywam się Robert Miksa, a jak zwykle ze mną jest...
Sławek Zawadzki.
Cześć, Sławku.
Czołem.
Jak wiecie, Sławek jest przedsiębiorcą, więc zamieniamy się dzisiaj rolami i porozmawiamy o podatkach. Słyszałeś o tym, że w tym roku podatki mają być niższe?
Oj, ciągle to słyszę. Natomiast cały zabieg polega na tym, że obniża się pewną podatki dla pewnej grupy społecznej, która nie jest wcale istotną grupą i ostatecznie płacimy wyższe podatki.
Aha.
Natomiast ja nie jestem podatkowcem.
Ale tu by się nie zgodził, bo ciąg dalszy tego zdania brzmi tak.
Mhm.
Będziemy płacili w tym roku niższe podatki niż w przyszłym.
<laughs> O.
To oczywiście taki suchar <laughs> gdzieś wypatrzony w internecie.
No, rozumiem, rozumiem.
E, a tak poważnie to, <clears throat> no właśnie, jak chrześcijanin powinien podchodzić do płacenia podatków? Czy chrześcijanin może unikać płacenia podatków?
No, pytanie, co znaczy unikać? <clears throat> Czy jeżeli wiem, że powinienem zapłacić podatek, ale nie ujawniam tego w żadnym rozliczeniu, czy to jest dobre?
Mhm. Aha.
Myślę, że nie. No nie, że w tym momencie tak naprawdę wprowadzam kogoś w błąd, składam fałszywe oświadczenie.
Mhm. Mhm.
Ale czy mogę podejmować taką działanie zmierzające do tego, żeby optymalizować podatki?
Mhm. Co to jest optymalizacja podatków?
No to już, no i to, to jest, to jest słowo, czy jakby stwierdzenie bardzo szerokie. Niektórzy w ogóle uważają, że nie wolno mówić o optymalizacji podatkowej.
Mm.
Optymalizacja podatkowa mówi o czymś takim, że ja wykorzystując szerokie spektrum najróżniejszych przepisów, próbuję doprowadzić do takiej sytuacji, żeby zapłacić mniej podatku, niż gdybym nie podjął tej inicjatywy.
Mhm.
Innymi słowy, najprostszy sposób podejmowany przez wielu przedsiębiorców, którzy mają do zapłacenia na przykład duży P I T jako osoby fizyczne, to jest to, żeby przenieść swoją rezydencję podatkową do innego państwa.
Mhm. Mhm.
Dubaj jest w ogóle takim miejscem, które wszyscy...
Aha. I to jest legalne?
No i właśnie, Legalne jest wtedy, w sensie urzędnik gdyby tutaj przyjechał, to by powiedział tak, to jest legalne wtedy, kiedy ty faktycznie w tym Dubaju albo w tamtym miejscu masz ośrodek swojego życia. No nie? No to wtedy rozumiemy, że ty tam mieszkasz, przebywasz.
Mhm. Ale twojego osobistego życia, czy życia firmy?
Tak. Ja teraz powiedziałem akurat ten przypadek o picie, to dotyczył osób fizycznych.
Aha, okej, tak, tak, tak.
<clears throat> No ale nie trzeba daleko szukać. Jeżeli prowadzisz firmę, no to w każdym, nawet w samej Europie, już nie mogę powiedzieć <clears throat> Unii Europejskiej, ale w samej Europie, bo i w Anglii, i na Gibraltarze na przykład masz istotnie lepsze przepisy w niektórych, w niektórych obszarach, jeżeli chodzi o podatki korporacyjne.
No, tak, i różne. Mhm. Mhm.
No i do niedawna jeszcze było tak, że każdy polski przedsiębiorca, który no jakby miał trochę większą skalę swojego biznesu, to miał spółki na Cyprze,
Mhm. Mhm.
gdzieś tam, no po prostu w różnych legislacjach, byleby ta legislacja nie była wpisana na list, na listę państw rajów podatkowych, no bo to tak nie można.
Mhm.
No i, i po prostu te podatki były znacznie mniejsze, ale w pewnym momencie urzędnicy przyszli i powiedzieli, hej, to nie chodzi o to, żebyś ty zakładał firmę gdziekolwiek chcesz, tylko ty musisz mieć tam jeszcze tak zwany substrat.
Mhm.
To znaczy ty naprawdę musisz tą działalność tam prowadzić, tam powinno być biuro, powinni być ludzie, niech przynajmniej udają, że oni tam pracują.
Mhm. Aha. Ha.
Słowo udają to jest oczywiście przesada. No nie?
Nie od urzędnika.
Tak.
<laughs>
No ale i, i teraz znowu pytanie jest takie, to jest pytanie, powiedziałbym, właśnie etyczne i ciężko znaleźć odpowiedź.
Aha.
Czy jeżeli ja prowadzę biznes i widzę, że gdybym go prowadził częściowo na przykład w Anglii i płaciłbym znacznie mniej podatków,
Mhm. Mhm.
to czy mogę podejmować tą optymalizację? No i załóżmy, że podejmuję ten krok i faktycznie otwieram firmę w Anglii i mówią mi prawnicy, ok, musisz mieć tam substrat, czyli tam musi ktoś naprawdę pracować.
Mhm.
No to i teraz ja podejmuję działania nie, wy, nie, nie wynikające jak gdyby z takiego normalnego procesu gospodarczego, tylko żeby zoptymalizować podatki, faktycznie przenoszę część biznesu do Anglii, ale nie dlatego, że mój biznes dzięki temu jest lepszy, tylko żeby zapłacić mniejsze podatki.
Okej.
No i tutaj
No i w ten sposób biznes jest lepszy, jak masz niższe podatki.
nie. Biznes jest lepszy dlatego, że dostarcza ludziom coś, czego ktoś wcześniej im nie dostarczał, coś dobrego.
No tak, ale jeżeli masz niższe koszty, no to możesz dostarczyć więcej.
Wiem, ale właśnie zobacz, na czym polega pułapka, że dzisiaj jako przedsiębiorcy nie myślimy o tym, jak dostarczać lepszy produkt, tylko myślimy o tym, jak dostarczać lepszy produkt w taki sposób, żeby płacić mniejsze podatki.
No. A, okej.
No przecież to jest wykrzywienie całej idei przedsiębiorczości tak naprawdę.
Okej. Tak. Tak, tak.
Nie o to chodziło, myślę, w ogrodzie Eden. <laughs>
<laughs> Tam w ogóle były podatki zerowe, to raj podatkowy był wtedy.
No, tak. Tak, no dokładnie.
<laughs> Pierwszy raj podatkowy. Słuchaj, w Starym Testamencie, co ciekawe, król Salomon, no, czyli ten, który gdzieś tam pobiera te podatki, e, mówi takie słowa. E, król umacnia kraj prawem, ale kto ściąga wiele podatków, niszczy go. Co to znaczy wiele podatków?
No, rozumiem, że ja to tak odbieram, ja wręcz gdzieś tam zapamiętałem ten fragment, że nienawidzi swojego ludu, ale to być może...
No niszczy go to prawie jakby go nienawidził, nie?
Tak.
Jeżeli świadomie to robi.
Jak spojrzymy dzisiaj na europejską, celowo mówię nie polską, przestrzeń podatkową, to widzimy, że podatek płacimy już prawie od wszystkiego, no nie?
Hmm?
I dlaczego mamy tak wiele podatków?
Mhm.
No właśnie dlatego, żeby zastosować ten taki zabieg przebiegły, mówiący o tym, że nie ma skrajnie wysokiego jednego podatku, ale mamy tak dużo podatków małych, że tak naprawdę widzimy, że te pieniądze nam bez przerwy uciekają.
Mhm. Mhm. Dużo małych. Mhm.
No i tak rozumiem wiele podatków. Nie wiem, czy o to chodziło Salomonowi. Raczej myślałem, że Salomon myślał o czymś takim, że po prostu zabieranie dużej kwoty czy dużej części owoców mojej pracy jest po prostu niewłaściwe.
Mhm. Mhm. Ciekawe, jego zdaniem niszczy cały kraj, nie?
No, no bo przecież to, to znowuż wykrzywia gospodarkę.
Tak.
No bo przecież gospodarka, prawdziwa gospodarka to taka, która dostarcza coraz to lepsze dobra i usługi, które sprawiają, że my po prostu technologicznie i przemysłowo się rozwijamy.
Mhm.
Kiedy zabieramy przedsiębiorcom środki, no to oni tracą motywację do tego, żeby, no właśnie, poświęcają istotną część swojego czasu na to, żeby opłacać doradców podatkowych i prawników, zamiast myśleć o tym, jak jeszcze lepiej prowadzić swój biznes.
Mhm. No tak. Tak, tak. Ciekawe, kiedyś słyszałem takie zdanie, że um, pobieranie podatków albo wysokich podatków jest karaniem za e, operatywność i, i jakieś tam kreatywne.
Mam nadzieję, że słyszałeś ode mnie, bo tak, bo to jest coś, co ja wierzę.
Aha.
No przecież sam, sama istota podatku dochodowego,
Mhm.
czyli im więcej zarobię, tym więcej muszę zapłacić. Mówię o tym, że im bardziej jestem produktywny, im bardziej się staram, im większe ryzyko podejmuję, tym państwo bardziej mi kara z tego tytułu.
Mhm. Ale to chyba są różne spojrzenia, bo tak, jeżeli za, założ, po, załóżmy, że mamy podatek tak zwany liniowy, czyli dziesięć procent, no to wiadomo, jeżeli ktoś zarobi ileś tam milionów, no to ten podatek będzie większy niż od kogoś, kto zarobił kilka albo kilkadziesiąt tysięcy złotych, nie?
Tak. Tak. Tak.
Ale też jest ten podatek, tak, że jeżeli zarobiłeś powyżej pewnej kwoty, to potem płacisz jeszcze wyższy procent, już nie dziesięć, tylko dwadzieścia i więcej.
Progresywny. Przeskakuje ci na większą, tak. Jedno i drugie podejście jest według mnie <clears throat> złe.
No to jaki jest najlepszy?
Ja uważam, że najlepszym podatkiem jest podatek V A T. Wiele osób by się ze mną tutaj nie zgodziło.
Mhm.
Przy czym ta ustawa o V A T-cie wtedy nie powinna być tak gruba, bo to jest znowuż doradcy podatkowi.
Mhm.
Egzamin na doradcę podatkowego, słyszałem to od kilku osób, którzy na przykład są jednocześnie radcami prawnymi, czyli są po tej całej ścieżce prawnej, ale też mają doradcę podatkowego.
Mhm. Mhm.
Podobno jest najcięższym egzaminem w Polsce. Łatwiej jest zrobić aplikację radcowską niż zdać
O.
Z powodu komplikacji tych przepisów, tak?
Tak, tak. Bo, no bo podatki powinny być proste. Ja jako...
No tak.
No, natomiast zobacz, że im bardziej złożona ustawa, tym tak naprawdę właśnie pole do popisu dla tych przedsiębiorców, których stać na prawników i podatkowców.
No tak.
Tak?
Wynajdowanie jakichś luk. Mhm.
Ale wracamy do tego V A T u.
Mhm.
No bo kiedy odprowadzam podatek, to tak to jakby wyrażam w ten sposób, że składam się na państwo, z którego korzystam.
Mhm.
No bo korzystam, jeżdżę po drogach, korzystam z obrony państwa. No państwo świadczy wobec mnie szereg najróżniejszych usług.
Tak.
I teraz im bardziej korzystam z tego państwa, tym więcej w tym państwie wydaję pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Jasna sprawa, tak? Im mniej korzystam z tego państwa, tym mniej wydaję pieniędzy. V A T to jest po prostu stała kwota, która jest doliczana do każdej mojej transakcji. I według mnie to jest właśnie najbardziej sprawiedliwe.
Mhm.
Nie jestem jakby rozliczany z tego, ile zarobiłem, jak zarobiłem, bo to są moje pieniądze, no, w cudzysłowie mówię moje, bo oczywiście zaraz pewnie jeszcze porozmawiamy, może porozmawiamy, może nie porozmawiamy o dziesięcinie.
Mhm.
Natomiast to są pieniądze, które ja zarobiłem i jeżeli mocno korzystam z tego państwa, bo oferuję świetne usługi, czuję się tutaj bezpiecznie, wiem, że prawo jest stabilne, to więcej wydaję tutaj środków.
Mhm.
I, i, i teraz tak, ważne jest to, żeby V A T na wszystkie usługi i produkty był dokładnie taki sam.
No tak, tak.
Żeby nie było zwolnień z V A T-u dla produktów dziecięcych, a dla jakichś innych, żeby ten V A T był wysoki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jedna stawka, po prostu dokładnie rozumiem, o co chodzi, nie muszę kombinować, nawet nie mam motywacji, nie mam jak kombinować tak naprawdę, no bo po prostu jest łatwo go po, policzyć.
Mhm. No ciekawe, ciekawe. To byłby, no, swego rodzaju opodatkowany raj podatkowy.
Nie, to wcale nie musi być, no tak, oczywiście, bo byłby rajem podatkowym w tym znaczeniu, że gdyby te państwa, które nie pobierają podatku dochodowego, no nie, no one są postrzegane bardzo często jako raje podatkowe.
<laughs> Mhm.
No, no tak, no, oczywiście.
Mhm. No właśnie, no, no. Ale mamy bardzo porządek. <clears throat> Wiadomo, ile trzeba zapłacić. A im więcej korzystasz, tym więcej płacisz.
Tak.
No ciekawe, ciekawe.
Logiczne.
Podoba mi się. E, szkoda, że nie jestem ministrem finansów. Zaproponowałbym <laughs> wprowadzenie tego.
Minister finansów, i to jest właśnie to, minister finansów nie walczy o, teraz powiem coś, z czym on się pewnie nie zgodzi, ale on walczy o płynność. Nie walczy o to, żeby być, ta, tak, czyli, a nie walczy o rentowność.
Aha. Płynność finansową państwa.
To jest w biznesie to jest coś, czego, o tym mi kiedyś powiedział taki starszy przedsiębiorca, że zacznij dbać o rentowność, czyli żeby twoja firma zaczęła zarabiać, to wtedy płynność się pojawi.
Mhm.
A jeżeli dbasz w pierwszej kolejności o płynność, to tracisz rentowność, bo godzisz się na niższe faktury na, i, i tak dalej.
A, okej. Okej. Okej.
Minister finansów musi zadbać o to, żeby jutro urzędnicy i cała administracja państwowa miała wypłaty.
Mhm.
Więc on nie pomyśli o jakiejś długiej reformie, która przyniesie efekty tam za dziesięć lat.
No tak. Tak.
No, niestety.
No dobra. Co, co powiedziałbyś człowiekowi, który powiedzmy, że od niedawna stał się chrześcijaninem, czyli tak mówimy często uczniem Chrystusa i naprawdę chce być fair wobec swojego mistrza, również pod względem tego, w jaki sposób obraca pieniędzmi. Jakich rad byś mu udzielił, jeżeli on zapytałby cię, słuchaj, ja teraz jestem chrześcijaninem, świadomym chrześcijaninem, jak ja powinienem mieć stosunek do pieniędzy, jak powinienem nimi obracać, jakie zasady, powiedziałbyś mu, są ważne?
Myślę, że najważniejsza zasada jest taka, że trzeba pamiętać o tym, że te pieniądze nie są moje, tylko że dostałem je od Boga w zarząd tak naprawdę.
Aha. Mhm. Tak.
I, i, i ja bym powiedział, że to jest zasada kardynalna, no bo wszystkie pozostałe zasady, one już podążają za tą zasadą i są istotnie mniej ważne.
Mhm.
To jakby to, to po pierwsze pozwala właśnie mieć właściwe podejście do pieniędzy. Jeżeli wiemy, że one nie są nasze, no to wiemy, że powinniśmy się nimi dzielić w sposób odpowiedzialny. To też jest ciekawe, no nie?
Mhm. Tak.
Też pewnie można kiedyś o tym porozmawiać. Więc oczywiście zachęcałbym każdego chrześcijanina do tego, żeby pierwociny albo odprowadzał do, do swojego lokalnego kościoła, a częścią dzielił się z kimś, kto tych pieniędzy potrzebuje, ale właśnie w sposób odpowiedzialny. Oczywiście powiedziałbym, żeby płacić podatki, bo mówię, żeby to robić choćby z tego tytułu, żeby mieć czyste sumienie.
Mhm.
I chyba najgorszą rzeczą byłoby to, że nagle by się okazało, że w mediach ktoś o jakimś chrześcijańskim przedsiębiorcy by powiedział, że on po prostu ukrył swój majątek, zataił go, żeby nie płacić podatku.
Mhm.
No to jest, no to jest pewnie ciężkie. Zachęcałbym chrześcijanina do przedsiębiorczości, chociaż tutaj uważam, nie każdy musi być przedsiębiorcą. I tyle.
Mhm.
Możemy rozmawiać o inwestycjach, no nie, ale to już nie wynika chyba z tego, z, z jakichś zasad biblijnych, w co inwestować.
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
Czy inwestować w kryptowaluty, czy w akcje, czy w obligacje, to już jest kwestia pewnej intuicji.
No tak. A to trochę skomplikujmy ten obrazek. Powiedzmy, że ten chrześcijanin mieszka w muzułmańskim kraju. Tak jak na przykład kilka lat temu Bractwo Muzułmańskie w Egipcie postanowiło wprowadzić dżizję. Dżizja to jest podatek od niemuzułmanów mieszkających w muzułmańskim kraju. I co ciekawe, to nie jest coś, co wymyślają tylko jakieś tam grupy czy podgrupy w świecie muzułmańskim, ale to wynika wprost z Koranu. Przynajmniej taka interpretacja jest przyjmowana. Co byś powiedział takiemu chrześcijaninowi, który mieszka w, no w tam, ja nie wiem, czy ten podatek został wprowadzony, jak to się skończyło, ale no gdyby no powiedzmy, mieszka w Egipcie i jest ten podatek, on się nawraca na chrześcijaństwo, już pomijamy kwestię tego, że to jest, no, grozi śmiercią właściwie i teraz ma do roz-, kwestię rozstrzygnięcia w swoim sumieniu, czy płacić dżizję, czy nie, czy co powinien zrobić.
Na szybko, bo to jest wiadomo, to jest pytanie e, nietrywialne.
Tak, tak, tak.
Zróbmy krótką dygresję.
Później ci powiem, co zrobili chrześcijanie.
Dobra.
Tam.
Zmieńmy na chwilę obraz, on będzie zupełnie związany, ale łatwiej będzie mi to ten.
Aha. Okej. Dobra.
Co powiedzieć komuś, kto jest nieszczęśliwy w małżeństwie? Czy żeby rozstał się, bo już tego szczęścia nie znajdzie, czy żeby po prostu za wszelką cenę walczył, no nie?
Mhm. Aha.
I teraz jakby ta walka niesie w sobie, jeżeli tak powiem, żebyś walczył, niesie w sobie obciążenia, jakiś ostracyzm ze strony drugiej osoby, być może innych członków rodziny, po prostu raczej odebranie sobie tego przysłowiowego szczęścia, przynajmniej na pewien, pewien czas.
Mhm.
Ale równie dobrze można powiedzieć, hej, rozstań się z tą drugą osobą, bo nie pasujecie do siebie, po prostu.
Mhm. Mhm.
Co powiedzieć komuś, kto funkcjonuje w jakimś państwie, ma problem z administracją tego państwa, z podatkami, czy w ogóle z przepisami administracyjnymi. Nie płać tego podatku, a, albo płać, ale walcz z całą instytucją tego podatku. Innymi słowy, zgłaszaj protesty, pisz o interpretację, mów otwarcie, że jest to po prostu niesprawiedliwe.
Mhm. Mhm.
Więc generalnie nie zachęcałbym do tego, żeby nie płacić podatku.
Mhm. Aha.
Ale zachęcam do tego, żeby otwarcie rozmawiać i mówić do urzędników, że to, co oni robią, jest po prostu przestępcze i niewłaściwe.
Tak, tak. No.
I oczywiście, <laughs> nie wiem, czy miałbym taką odwagę, żeby to zrobić w państwie muzułmańskim, gdzie mogłoby to się skończyć jakby w niekorzystny sposób, no nie?
No, aha. No ale w kwestiach, tak, tak.
Więc to jest po prostu eksperyment intelektualny, no nie? Co teraz mówimy?
No oczywiście.
Tak.
No.
Nie.
Bo to jak powiedziałeś w porównaniu to do małżeństwa, najpierw pomyślałem sobie, że nie wiem, czy to jest trafne porównanie, ale potem pomyślałem sobie tak, no ale w małżeństwie też są takie sytuacje, kiedy na przykład druga osoba zaczyna cię zdradzać i gdzieś ta, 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 to przymierze małżeńskie naprawdę zostało złamane i właściwie nie ma już drogi powrotu.
Tak. Tak.
<clears throat> I mówię o tym dlatego, że koptyjscy chrześcijanie w Egipcie, wtedy kiedy została nałożona dżizja, dwieście tysięcy wyjechało z kraju osób, nie?
Tak, no, to też jest okej, w sensie.
No i to, i to jest, jakby zakładam, że to jest właśnie taka sytuacja, że twoje państwo, czy rząd, który prowadzi, kieruje tym państwem, zamiast opiekować się tobą, zaczyna cię zdradzać i założy, byśmy to porównali tutaj i wtedy rozstajecie się. I co ciekawe, pamiętam, że <clears throat> była taka sytuacja we Francji, no pojawiła się taka poważna walka z protestantami, hugenotami, którzy tam byli i to było na tyle poważne, że większość hugenotów wyjechała z kraju, co doprowadziło do zapaści gospodarczej Francji w tamtym okresie, nie?
Mhm.
Więc to jest No też taki kij ze strony tych, którzy chcą wprowadzać te wysokie podatki albo w jakiś sposób walczyć, tu w tym przypadku z, z chrześcijanami, który ma dwa końce. Nie? Można samemu oberwać, nie? Francja oberwała. Myślę, że Egipt też ucierpiał na tym. Nie wiem, czy oni się nie wycofali później z tego podatku. To już warto było pośledzić. Może nasi słuchacze wiedzą coś o tym, to zapraszamy do komentarza.
Może napiszą w komentarzu.
Tak, no, to było ciekawe.
No właśnie, komentarze, przypominajmy, że są dla nas bardzo ważne.
No. <clears throat>
Wiesz, to też rozmawialiśmy o tym, jak ktoś prowadzi przedsiębiorstwo na przykład w Polsce i jeżeli te przepisy podatkowe, to nawet nie musi chodzić o podatki, sama niestabilność prawa i niejasność sprawia, że czasami po prostu przedsiębiorca chce uciekać z tego kraju.
Mhm. Mhm. No tak.
No, no to jeżeli biznes jest na początku w sposób iluzoryczny wyprowadzany poza granicę, później pojawiają się przepisy, które wymagają substratu, czyli tego, żeby realnie tam prowadzić jakąś działalność, to państwo samo motywuje przedsiębiorców do tego, żeby uciekali.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak.
Nie? I ostatecznie no, trzeba będzie zjeść te gorzkie owoce.
No, no ale też mądry król powinien prowadzić takie prawo, które by zachęcało do przyjeżdżania, inwestowania, bo wtedy cały kraj się rozwija.
Nie? No dokładnie. Dokładnie tak.
Ale to skomplikujmy obrazek jeszcze trochę bardziej. Jesteśmy nie w Egipcie albo w jakimś tam dalekim muzułmańskim kraju, ale w Polsce albo w jakimś innym europejskim kraju, gdzie oficjalnie część pieniędzy, które państwo uzyskuje z podatków naszych, jest przeznaczona na przykład na dofinansowanie aborcji. I co w takiej sytuacji z chrześcijańskim sumieniem chrześcijańskiego przedsiębiorcy? Płacić, nie płacić? <laughs> Co byś powiedział?
Powiedziałbym, e, u mnie ta sprawa jest trochę prostsza nawet, bo ja generalnie uważam, że e, pobieranie wysokich podatków jest złe.
Mhm.
Jest po prostu okradaniem ludzi, tak myślę, no nie?
Tak.
E, I państwo z natury też źle te środki wydaje, no bo fakt, że na przykład aparat administracyjny prawie każdego państwa teraz się rozwija, czyli taki jakby nadzorczy, no o czym to świadczy?
No tak.
To świadczy o tym, że naturą państwa jest to, żeby zniewalać swoich obywateli.
Mhm.
I oczywiście aborcja jest tym takim skrajnym przykładem, ale jest wiele innych złych rzeczy, na które państwo wydaje pieniądze dzisiaj.
Mhm.
Więc generalnie powiedziałbym płacić, ale walczyć z tym.
Mhm.
No i teraz zobacz, ja, my jako protestanci też mamy pewien problem, no bo państwo co miesiąc dokłada się do funduszu kościelnego.
Mhm.
To jest chyba powojenna ustawa i to oznacza, że z każdej złotówki, którą zarobimy jako protestanci, wspieramy Kościół katolicki.
Tak. Mhm.
Czy powinniśmy mieć kryzys sumienia?
No.
To jest, wiesz...
Tak. No, można by to pytanie przełożyć na, szukając tej biblijnej perspektywy, na e, przenieść się do Ewangelii i zadać sobie pytanie, czy Jezus płacił podatki.
Albo apostołowie. No, tym obrzydliwym Rzymianom, ale płacili, nie?
No płacili. Tak.
Bo ja, ja myślę sobie, że to jest um, taka kwestia, którą w- warto wyodrębnić. Chodzi mi o to, że z jednej strony my jako chrześcijanie mamy swoje sumienie, ale z drugiej strony ci, którzy mają władzę, oni również będą sądzeni przez Boga.
Tak.
Nie? I czasami ten sąd odbywa się jeszcze za ich życia, a czasami ten sąd odbędzie się dopiero później, ale myślę, że też możemy chyba dać sobie taki luz, że tak powiem, dobra, ja nie jestem w stanie ich pokonać, bo oni są silniejsi ode mnie, ale Bóg jest w stanie ich osądzić, nie?
Tak, ale też zgadzam się w zupełności, no nie? Dostrzegłbym jeszcze jednak to, że Bóg może zmieniać państwo
Mhm.
właśnie poprzez nieposłusznych obywateli. Kiedy używam słowo nieposłusznych, to oczywiście w cudzysłowie, ale jest w ogóle taka instytucja w prawie, jak nieposłuszeństwo obywatelskie.
Mhm. Mhm.
No bo jeżeli na przykład dostrzegamy, że jakieś przepisy związane z prawem skarbowym albo administracyjnym są złe, no to możemy je zmieniać właśnie poprzez protest <clears throat> albo jakieś częściowe niestosowanie się do nich.
Aha.
Tylko musimy wiedzieć o tym, że to spotka się z silnym ostracy- ostracyzmem ze strony państwa.
Tak.
No i teraz zobacz, że dzisiaj mamy szereg urzędów najróżniejszej maści, które bardzo często bez pardonu lubią ogłaszać, że ktoś jest na przykład wpisany na listę ostrzeżeń, albo że wobec kogoś rozpoczęte jest postępowanie administracyjne zmierza, zmierzające do tego, żeby wymierzyć dotkliwą karę.
Mhm. Tak.
To tak też się używa takie ten.
Tak, tak, tak.
No i my, kiedy czytamy o takich rzeczach w mediach, to sobie myślimy, o, państwo złapało się za tego tutaj cwaniaka przedsiębiorcę, gdzie w gruncie rzeczy może być zupełnie odwrotnie. Może on po prostu próbuje się gdzieś tam przebić.
Tak.
Warto o tym pamiętać.
Tak. Tak. No to jak się prześledzi naszą tam, powiedzmy po tym okresie przemian w Polsce historię, no to myślę, że bez problemu znajdziemy historię ludzi, którzy ponieważ dotknęli kogoś, jakiegoś polityka, gdzieś otarli się o nie te środowiska, co, co należało, no to już ktoś znalazł sposób na to, żeby od strony podatkowej, czy jakiejś tam innej, ale tej gospodarczej ich po prostu wykończyć.
Tak. Tak jest.
Tak, jak powinniśmy zakończyć? Już chyba piętnaście minut minęło naszego kwadransu. Jakieś ostatnie myśli? A właśnie, kiedyś rozmawialiśmy o takiej zasadzie, na R nazywał się ten człowiek. Ty mi kiedyś mówiłeś, to chodziło właśnie chyba o coś w rodzaju takiego nieposłuszeństwa obywatelskiego, kiedy podatki Radbruch, tak.
Radbruch.
Powiedz, na czym polega ta zasada Radbrucha.
Radbruch to, to był profesor prawa i filozof prawa, który był ministrem sprawiedliwości drugiej Rzeszy niemieckiej.
Mhm. Mhm.
I to on sformułował dwa takie chyba stwierdzenia. Znaczy mówię chyba, bo jedno na pewno, a drugie jest konsekwencją tego, albo, ale on też chyba je sformułował. On powiedział, że prawo, które nie jest prawem moralnym, nie może być prawem.
Mhm. Aha.
Dokładnie powiedział, że prawo, które skrajnie odbiega od moralności, czy łamie zasady moralne, nie może być prawem.
Mhm.
I stąd powstało takie stwierdzenie ustawowe bezprawie.
Mhm.
I to, to nazywamy regułą Radbrucha, kiedy spojrzymy na procesy w Norymbergi, albo kiedy spojrzymy na procesy strzelców, czyli tych żołnierzy, którzy stali na murze berlińskim i strzelali do ludzi, którzy próbowali przebiec, no to okazuje się, że oni, zarówno naziści, jak i ci strzelcy, oni postępowali zgodnie z przepisami wtedy obowiązującego prawa.
Tak. Tak. Tak.
Ale w procesie wykazano im, że to prawo, oni powinni być temu prawu nieposłuszni, bo istnieje wyższe prawo, które wszyscy znamy i czujemy intuicyjnie, to jest ciekawe, no nie?
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
I na tej podstawie skazywano tych ludzi, no przecież w ramach procesów norymberskich skazano ich na śmierć. Nie wszystkich oczywiście, ale dużą, dużą część.
Tak. Tak.
To mi jeszcze przypomina, bardzo lubię tą historię i pewnie rozmawialiśmy kilka razy o niej, o Adolfie Eichmannie, czyli tym urzędniku, on, on o sobie mówił, że jest urzędnikiem, który, jego zadanie polegało na tym, żeby dobrze zorganizować dobrą logistykę, jeżeli chodzi o zagładę Żydów.
Mhm. Tak, tak, tak. Tylko realizuje. Tak, tak.
No nie? On miał szybko transportować Żydów do obozów i był w tym bardzo, bardzo dobry.
Mhm.
Jemu udało się zbiec do Argentyny i on się tam ukrywał, miał zmienioną tożsamość, natomiast wywiad izraelski, Mossad w latach sześćdziesiątych rozpoznał, gdzie on jest.
Mhm.
No i bardzo ciekawa historia, bo go porywają, odsycają, wielki konflikt dyplomatyczny.
Tak.
Eichmann skazany na śmierć, również, jeśli dobrze kojarzę, powoływano się na regułę Radbrucha, skazany na śmierć chyba w, wtedy, kiedy jeszcze w, w kodeksie karnym izraelskim nie było kary śmierci za tego typu przestępstwo, ale to, nie, to trzeba oczywiście sprawdzić.
Mhm.
Ciekawe jest to, że Eichmann jak umierał, powiedział, że jakby kocha swoją rodzinę, że nie ma sobie nic do zarzucenia i że, że, że spotkamy się po drugiej stronie, jak gdyby wyraził swoją wiarę w Boga. Nie? Ale to podsumowując, prawo, dwa wątki jeszcze poruszmy szybko.
Mhm.
Prawo, nie każde prawo jest prawem, nawet tutaj w Polsce. Musimy o tym pamiętać.
Mhm.
Tam, gdzie ograniczamy przedsiębiorczość, tam, gdzie po prostu prawo powstaje z myślą o tym, żeby zniszczyć komuś życie, czy po prostu utrudnić, to jest prawo, z którym powinniśmy w jakiś sposób walczyć.
Mhm.
I druga rzecz, o której e, muszą pamiętać i urzędnicy, i my jako przedsiębiorcy i obywatele również, ale teraz zwracam się do urzędników. Trzeba zawsze zastanowić się, jaka intencja stała e, za danym przepisem w momencie, kiedy prawo było uchwalane. No bo dzisiaj e, mamy taką sytuację w na całym świecie, że urzędnicy, jeżeli chcą jak, jakiś biznes albo jakąś dziedzinę przemysłu dopaść, to po prostu odnajdują przepisy prawa, które funkcjonują gdzieś tam od dwudziestu lat. Ten biznes funkcjonuje od dziesięciu i mówią, hej, wy od dziesięciu lat łamaliście prawo, bo myśmy się dopatrzyli, że możemy teraz zastosować ten przepis przeciwko wam.
Tak.
No, ciekawe, to są <clears throat> skomplikowane sprawy.
Dobra.
Przypomniał mi się jeden um, cytat z historii Martina Luthera Kinga, który też zapytany w którymś momencie o to, co to jest sprawiedliwe prawo, powiedział coś takiego: sprawiedliwe prawo to stworzone przez człowieka zasady, ale które mieszczą się w prawie moralnym albo prawie Bożym.
Tak.
Więc istnieje jakieś prawo ponad tym prawem, które my sobie tutaj ustanawiamy, to jakby zgodnie z tą, tą zasadą Radbrucha,
Radbrucha. Tak.
któremu też podlegamy. I myślę sobie, że to jest taki wątek, który rzadko gdzieś on się pojawia w głowie urzędników, ale myślę sobie, że warto sobie przypomnieć o tym, że wszyscy staniemy pewnego dnia przed sądem Bożym, nawet urzędnicy, nawet ministrowie, nawet premierzy, i zostaniemy przez niego osądzeni.
Tak.
I warto brać to sobie do serca. Jeżeli powierzony mi została tak wielka odpowiedzialność, jak czy to bycie ministrem, czy jakim urzędnikiem wyższego szczebla w jakimkolwiek innym urzędzie, to to jest moja odpowiedzialność, którą ponoszę również przed Bogiem. Nie? I to jest coś, co warto brać sobie do serca. Tak samo, kiedy jestem przedsiębiorcą, odpowiadam za finanse, za ludzi, których zatrudniam i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Więc ten obrazek nam się mocno rozszerza i tym, tą myślą, powiedzmy, zakończmy dzisiaj. Niech ta myśl o tym, że jesteśmy zarządcami dóbr, które otrzymaliśmy od, od Boga i niezależnie od tego, jaką funkcję pełnimy, przed Nim odpowiadamy i powinniśmy to, co robimy, robić tak, żeby Jemu się podobać. I do tego zachęcamy wszystkich naszych słuchaczy. Jeżeli macie jakieś komentarze, coś jeszcze wam przyszło do głowy, o czym powinniśmy powiedzieć, to napiszcie koniecznie, to pewnie porozmawiamy w następnym odcinku. Następnym odcinku. Sławku, dzięki za rozmowę. Do usłyszenia za tydzień.
Dzięki, Robert. Tak jest.